Niespełna trzy tygodnie temu miałem niewątpliwą przyjemność omówienia Wam mobilnego potwora do gier, jakim był M S I Stealth G S siedem siedem. Sprzęt charakteryzował się nie tylko wysoką wydajnością, ale bardzo dobrymi komponentami dla graczy, choć niestety cena jego nie była skierowana do wszystkich, ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Jestem świadomy, że stanowcza większość ludzi nie potrzebuje tak drogiego sprzętu, bo A. Nie grają w gry na laptopie, B. Komputer w głównej mierze służy im do pracy bądź nauki, C. Nie mają takich możliwości finansowych lub D. Po prostu nie chcą wydawać fortuny za laptopa. I ja to jak najbardziej rozumiem oraz szanuję, dlatego gość dzisiejszego odcinka jest totalnym przeciwieństwem tego, co widzieliście w materiale o G S siedem siedem. Nie jest sprzętem gamingowym, jest ultramobilny, skierowany do pracy, a i cena jego jest ułamkiem mobilnego potwora od M S I. Zapraszam na materiał, w którym pogadamy o jednym z najpiękniejszych małych laptopów do pracy, będących nie tylko komputerem, ale pełnoprawną hybrydą łączącą ze sobą zalety laptopa oraz tabletu. Zanim jednak przejdziemy do faktycznego materiału, w chwili obecnej trwa promocja Zasłużyłeś na nowego laptopa, w ramach której macie możliwość otrzymania notebooków serii G F dedykowanych do pracy oraz gier wraz z plecakiem, etui oraz akcesoriami. W ramach odpowiednio zrabatowanej ceny są również modele Prestige czternaście oraz Summit E trzynaście Flip z zawiasem trzysta sześćdziesiąt stopni. Szczegóły promocji jak zawsze pozostawiam w opisie pod materiałem. Summit E czternaście Flip Evo, czy jak to woli po polsku Summit E czternaście Flip Evo, to dla mnie niesamowicie urodziwy sprzęt. Wszystko za sprawą tego minimalizmu, surowości konstrukcji, a zarazem tego, co dla tradycjonalistów oraz minimalistów jest najważniejsze – zachowania klasycznej formy laptopa. Piękna czarna matowa konstrukcja w całości wykonana z aluminium, spory gładzik, skaner odcisków palców, wsparcie Windows Hello oraz satysfakcjonująca ilość portów. Z lewej strony mamy pełnoprawne H D M I, dwa złącza Thunderbolt cztery wraz ze wsparciem Power Delivery, wskaźnik baterii, z prawej gniazdo jack, czytnik kart microSD, blokada kamery internetowej oraz U S B trzy dwa typu A. Biorąc pod uwagę rozmiar sprzętu, wagę oraz niewielkie gabaryty, z ilości portów klient może być faktycznie zadowolony. Pomijam już w tym miejscu fakt nieobklejania sprzętu zbędnymi logami producentów procesorów czy układów graficznych. Tego typu zagrania powinny być karane, dlatego bardzo doceniam w tym momencie M S I za to, co zaoferowano w modelu Summit E czternaście Flip Evo. Omawiany dzisiaj sprzęt to konstrukcja w głównej mierze dedykowana dla biznesu i serio, idąc tym urządzeniem na jakieś poważne spotkanie, czuć w nim nie tylko pieniądz, ale i estetykę wraz z klasą użytkownika. W sprzęcie nie zabrakło sporego, choć nieogromnego touchpada, bardzo przyjemną i satysfakcjonującą trzystopniowo podświetloną klawiaturę. Poważnie, jest to jeden z tych komputerów na Windowsie, do którego w ogóle nie chciałem podłączać myszki. Przez cały okres testów jechałem albo na klawiaturze, albo na gładziku. Przy ekranie też bidy nie ma. Ten to komfortowy, nieprzesadnie wielki I P S Q H D plus o przekątnej czternastu cali w proporcjach szesnaście do dziesięciu wraz ze stuprocentowym pokryciem przestrzeni barw D C I P trzy. Szkoda natomiast, że nie jest matowy, ale w pełni dotykowy. Tak, dzięki zawiasom trzysta sześćdziesiąt stopni w chwilę z pełnoprawnego laptopa można zrobić tablet obsługiwany poprzez M S I Pen. Reakcja na dotyk jest bezbłędna, praca komfortowa. I tak jak na laptopa sprzęt w praktyce wydaje się lekki, tak w przypadku korzystania ze sprzętu w trybie tabletu mimo wszystko wygodniej korzystało mi się z niego układając sprzęt na biurku, czy to totalnie na płasko, czy w formie podpórki z klawiatury. Zanim jednak poruszymy pozostałe aspekty sprzętu, skupmy się na tym, co znajdziemy w środku. Za wydajność testowanego mojego modelu odpowiada procesor Alder Lake i siedem dwanaście siedemdziesiąt P wykonany w dziesięcionanometrowym procesie technologicznym. Ten posiada dwanaście rdzeni z taktowaniem wahającym się od dwa przecinek dwa do cztery i osiem gigaherca oraz szesnaście wątków. Procesor graficzny to zintegrowany Intel Iris Xe, czy jak to woli X E, szesnaście gigabajtów RAM D D R pięć oraz dysk N V M E M dwa o pojemności pięciuset dwunastu gigabajtów. W związku z tym, że testowałem egzemplarz inżynierski, nie chcę zarzucać Was testami w benchmarkach, te z perspektywy czasu mogłyby się okazać nie w pełni wiarygodne. Powiem tylko tyle, że wydajność sprzętu do pracy jest ponad to, czego mogłem oczekiwać i wraz z połączeniem sprzętu z Windowsem jedenaście dostałem mega satysfakcjonujące środowisko do pracy. Producent też na swojej stronie informuje o dziesięciu godzinach stałej pracy na urządzeniu. Mi udało się wykręcać powtarzalne od siedmiu do dziewięciu godzin, zatem wynik jest dobry. Z informacji opcjonalnych warto wspomnieć o zainstalowanej kamerze do wideorozmów Full H D z redukcją szumu przy gorszym oświetleniu oraz noise cancellation. O samym przełączniku do kamery wspominałem wcześniej. Mamy również standard Wi-Fi sześć E, mający zapewnić nam szybkie oraz stabilne połączenie z siecią, no i wiadomo, poza skanerem odcisków palców mamy również wsparcie Windows Hello. Głośniki stereo umiejscowione na dole urządzenia grają bardzo przyjemnie i mimo iż nie jestem fanem tego typu ulokowania, tak umieszczenie głośników w podbitych krawędziach na skraju laptopa wydaje się spoko opcją, tym bardziej, że nie doskwiera nam tu jakiekolwiek tłumienie dźwięku. Rzecz jasna, mamy także wsparcie D T S. Będąc z wami szczerym i całkowicie poważnym w swojej niepoważnej pracy tech youtubera, omawiany dzisiaj sprzęt bardzo mi się spodobał. Nie wiem, czy to za sprawą formy, w jakiej sprzęt został mi podany, to znaczy designu i tego, jak się prezentuje, czy hybrydowej formy laptopa, ale zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Zatem, aby tradycji stało się zadość, powiedzmy sobie o największych zaletach oraz wadach E czternaście Flip Evo. Naprawdę świetna konstrukcja, jakość wykonania oraz to, jak sprzęt się prezentuje, szczególnie dla tradycjonalistów oraz minimalistów. Hybrydowa forma urządzenia, dzięki której nie musimy mieć osobnego laptopa oraz tabletu, niezły czternastocalowy ekran I P S, choć trochę ubolewam nad brakiem tej matowej powłoki, przyjemna klawiatura oraz touchpad, satysfakcjonująca ilość portów, biorąc pod uwagę naprawdę mega mobilną formę urządzenia, dobre głośniki, poprawny czas pracy na baterii, wysoka mobilność sprzętu połączona z lekką wagą, lekko ponad półtora kilograma, skaner odcisków Palców oraz Windows Hello do autoryzacji sprzętu, wysoka wydajność do pracy oraz satysfakcjonująca kamera internetowa. Na minus. Szkoda, że brakuje tego matu w ekranie. Tak wiem, powtarzam się, brak dedykowanego układu graficznego, choć z drugiej strony to nie jest sprzęt gamingowy i nikt tam nie wmawia, że miał być. Gry pozostawmy komputerom stacjonarnym oraz konsolom. No i niestety piękny czarny mat to jeszcze piękniejsze, szybsze palcowanie się sprzętu. Moje oczy estety płaczą. Wspomniałem Wam na początku, że Summit to ułamek ceny G S siedem siedem. Omawiany parę tygodni temu model gamingowy kosztował lekko ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Cena dzisiejszego gościa zaczyna się od około sześciu i pół tysiąca złotych, a ostateczna kwota jest zależna od, od wersji, jaką wybierzecie. Czy to procesor i pięć czy i siedem, szesnaście czy trzydzieści dwa gigabajty RAM, czy większa pojemność dysku. Czy to dużo jak za to, co oferuje nam Summit E czternaście, biorąc pod uwagę inflację w Polsce na poziomie ponad dwunastu procent? Wydaje mi się, że nie. Omawiana dzisiaj hybryda od M S I to cholernie ciekawy sprzęt dla osób pracujących mobilnie, chcących mieć po prostu ładny i wydajny sprzęt do pracy, potrzebujących łamane na przyzwyczajonych do Windowsa oraz nie chcących wydawać dodatkowej kasy na tablet. Dla mnie bardzo ok, daję okejkę i moje bezwartościowe, solidne osiem na dziesięć. A jak Wam podoba się E czternaście Flip Evo? Fajny, niefajny? Jesteście zwolennikami hybrydowej formy laptopów? Bardzo ciekawi mnie Wasze zdanie na ten temat. Sekcja komentarzy należy do Was. Jeżeli materiał okazał się dla Was pomocny, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem oraz danie tego żebrosuba. My widzimy się w przyszłym tygodniu. Tymczasem kłaniam się nisko, miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru, nocy również życzę. See ya!